Witam, kochani, ponownie. Znowu jestem oczywiście w kopalni Amalia w Srebrnej Górze i znowu jestem w tajemniczym chodniku. Tym razem jestem bardzo zdesperowana, bardzo, już naprawdę, ale tak na maksa i chciałabym się przekuć, bo mi się wydaje, że tam są jakieś skarby. Zrobię chłopakom niespodziankę, choćbym nawet nie wiem co. Nie wiem, czy pamiętacie pierwszy odcinek, gdzie kopałam kilofem, gdzie przetargałam wszystkie kuchenne sprzęty i nic nie pomogło. <laughs> Ale ja taka głupia nie jestem. <laughs> Ja się teraz przygotowałam. Teraz wykopię dziurkę i przez tą dziurkę dostanę się do środka. Wiecie co ja jeszcze znalazłam? Po drodze jak szłam, chłopakom wypadło. W sumie to ja nie wiem, co to jest, ale popatrzcie, to będzie taka średniowieczna śrubka, chyba taka większa. Może górnicy byli więksi, nie wiem. Tu będę też stukała. Stuknę. Przekręcę. I tak sobie, żeby się dostać tam do końca. Ludzie, nie wiem, jak to można stukać, bo już tu trochę stoję. Głodna jestem trochę, pić mi się chce. Czaskam dalej, ale nic z tego nie wychodzi. Wiecie co? Ja sobie tak mogę czaskać. Ja sobie tak mogę czaskać całe tygodnie, to bez sensu jest. Ale przypomniała mi się jedna rzecz. Ja wam coś pokażę, ale tak w tajemnicy. Moja babcia dała mi taką super miksturę. Powiedziała: wnuczko, pamiętaj, pamiętaj, jakbyś kiedyś była w życiu w potrzebie, to na chłopa możesz użyć ino raz. No to prawie na chłopa, bo to co? I ja tak powąchałam, strasznie to śmierdzi. Babcia tu zmieliła różnego rodzaju takie rzeczy kuchenne, goździki, tutaj jakaś czarnuszka zmielona i powiedziała, że mogę tego użyć. Powiedziała, że raz tylko użyła na dziadka, jak palił fajkę, to mu trochę dosypała, ponoć przestał palić. Nie wiem, ja spróbuję, bo przecież nie będę tu stała i cały tydzień już tu kopię i ta dziura jaka była, taka jest. Ja trochę wsypię, słuchajcie, wsypię trochę tego wsypię, bo znalazłam taką średniowieczną, pokażę wam, taką łopatkę jakąś dziwną taką, nie wiem w ogóle, co to jest, ale O! Wiecie co? Patrzcie. Taką łopatką zaraz to przesypię do pojemniczka, wsypię. Zobaczymy, co się stanie. Kochani, babcia najpierw kazała dać sznurek. Nie wiem po co, włożyłam. Potem kazała dać 3 miarki tego cuda od dziadka, co on już nie kurzy. Jezu, ja nie wiem, co tu ona namieszała. Ja się boję, ale spróbuję. Jedna miarka. Babcia to miała takie dziwne pomysły. Można powiedzieć z perspektywy czasu, że dziadek to się babki nawet bał. Oho, fajna. I teraz babcia powiedziała, że jak ja już to włożę, to mam to teraz podpalić. No, to podpalę. Wzięłam se brelę do biegania, żeby się ładniej prezentować. I co? Się nie dało kuchennymi sposobami. Zaufam babci. No a jakie mam wyjście? No to babciu, czekajcie, teraz dajemy ognia. Kochani, przeżyłam, ale mi się przypomniało, że na końcu, jak mi to babka mówiła, to powiedziała: wnuczko, ale jak to podpalisz, to pamiętaj, musisz szybko uciekać. No to chciałam powiedzieć, że prawie uciekłam. Kochani, <laughs> do zobaczenia w następnym odcinku.